Nie ma niczego niezdrowego w myciu zębów codziennie rano i wieczorem. Więc jak wyrobimy sobie taki nawyk, to on jest zdrowy. Wtedy dłużej będziemy mieć swoje zęby. Więc to samo jest z nawykiem praktyki. Jak ktoś ma nawyk mycia zębów codziennie i raz tego nie zrobi, to przeważnie czuje się źle. Coś jest nie tak, coś czujemy pewien dyskomfort z tym związany. Ale to, to dobrze, bo to znaczy, że coś nam przypomina, że powinniśmy to robić codziennie. I to samo jest z praktyką. Praktyka zen polega na tym, że kiedy tylko zauważamy, że nasz umysł się zgubił, że nasz umysł traci kontakt z rzeczywistością, to wracamy do, do tego momentu. Wracamy do tego pytania, kim jestem? Co to jest? Kto siedzi tutaj? Kto mówi tutaj? Kto robi to wszystko? Dlaczego to robi? To jest nasza praktyka. Zarówno w tej sferze formalnej, jak i w naszym codziennym życiu. Także starajcie się zwracać uwagę na to, żeby był, był ten związek pomiędzy waszą praktyką formalną i waszym życiem. Ten związek, on rodzi się z uczciwości z samym sobą. Więc praktykując formalnie, praktykując praktykę formalną, możemy się uczyć uczciwości sa-, z samym sobą, nie, nie oszukiwania samego siebie. Więc y, widzimy siebie i, i, i musimy mieć tą odwagę spojrzenia na siebie takimi, jakimi jesteśmy. Bez osądzania, bez e, poczucia, że nie jesteśmy kimś złym. Jeżeli widzimy siebie takimi, jakimi jesteśmy, to znaczy, to jest, to jest, to jest wielka rzecz. I wtedy z tego możemy wykonać jakiś krok. Także praktyka powinna uczyć uczciwości. Uczciwość pozwoli nam zobaczyć, czy nasza praktyka przynosi efekt w naszym życiu. Jeżeli nie, to pozwoli nam zobaczyć, co powinniśmy w tej praktyce poprawić.